Brwi.
Witam, witam, witam was Krejzol w trzecim odcinku. W trzecim, co nie?
W Minecrafta widziałem.
Tak, w trzecim. W trzecim odcinku z Minecrafta z Błażejem. Możecie ten odcinek zobaczyć u Trojanka.
No i u Krejzola.
Możecie subskrybować także Trojanka.
No i tak możecie też subskrybować kanał Krejzol Game.
Dobra, to
Czekaj tam. Ty, co tam jest?
nic nie ma. <laughs>
W tym odcinku nie będziemy... W tym odcinku chyba zrobimy hodowlę brodawek, co nie?
No tak. Dużo tych brodawek mamy.
Tylko najpierw mamy tam, żeby się tam dostać.
I może przyjdziemy jeszcze do tego netheru, żeby zrobić ten stół alchemiczny i z brodawek. Zaczekaj, to, to chyba tak.
Kolejna odcinka chyba.
Nie, to chyba nie jest kolejna.
No nie, to nie jest koniec.
Ty, dobra, musimy wyjść jakoś. To nie tu.
Chyba byliśmy. Nie.
Ej, jeśli te wszystkie rzeczy zgubimy, to ja nie wiem, co ja zrobię.
Tu.
Nie no, po schodach... Ej? Hmm.
Znalazłem wodę.
To chyba tędy. Tak, to tędy było.
Tak. Tak już poznaję tą okolicę.
Jest. Jest. Przynajmniej to. Fuck, uciekaj! Fuck, ja zginę, zginę, zginę!
Dasz radę.
Przeżyłem, przeżyłem.
Chodź, Jakob.
Ale muszę zeżreć strasznie dużo, bo mam trzy serduszka.
Szybko, jak on nas zabije, to koniec.
O kurde. Dobra, odnawia się na, z, z, na razie. Fuck! Bym spadł. Dobra, leć! Ty, Blaze nas! Fuck, Blaze! Blaze!
Żyjesz? O, magma cube.
Blaze! Umrę! Wracaj! Nie tą stroną! Fuck!
Jest.
No, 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 no. Uuu. O Boże. O Boże. Dobra, wraca, wracamy.
Ale fart, fart to nie?
Jedzenie, jedzenie zbieramy, zbieramy jedzenie. Ale nie niszcz tego, nie, to drugim przyciskiem spróbuj, zobacz, tak. I teraz, teraz od nowa musimy je zasadzić.
A, dobra, bo ja się nie znam na tej wersji.
No dobra, niech będzie. Okej, chodź. I tych też tutaj nie niszcz, tylko...
Ale, ale jaki fart to nie?
No Boże.
Ej.
Dobra, chowamy y, te wartościowe rzeczy do skrzynek.
O, o.
Tutaj nie ma miejsca. Tu...
A nie, ja odłożę moje diamenty do skrzynki są.
Ale tutaj, do tej drugiej weź odłóż, bo w tej drugiej mamy. Ja je odkładam tutaj, do drugiej. I odkładam tutaj to. Mam tyle brodawek. Jedno, sio, yy, czekaj, bo mamy jeszcze tutaj. Zobacz, co mamy.
No.
O, jeszcze tak. Tak. Zaczekaj, bierzemy te wszystkie brodawki i piasek dusz. Masz y, więcej tego... A ja mam jeszcze trzydzieści, to czterdzieści piasku dusz mamy aż. Dobra, ja muszę się nażreć. Dobra, w tym świecie już jest dobrze, już jest good. Ale noc się robi, to już nie jest good. Zaraz będzie. Dobra.
Dobra, już jestem.
Dobra. Z tego, co słyszałem, to tata u ciebie był. Dobra, to wracamy. To znaczy nie do Netheru, tylko robimy hodowlę. Gdzie? Chodź tam, gdzie ten, gdzie mamy portal.
A wziąłeś brodawki?
No wziąłem i piasek dusz też wziąłem. Okej.
Mhm.
Tutaj mamy lawę. Jakby coś. Zróbmy tak.
Gdzie tu? Tutaj jest lawa?
No gdzieś tam. Ej, nie, nie tutaj, nie. Zobacz, tu, tu, tutaj, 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 ale taki mały. Wylew taki mały.
Aha. A mamy teraz szczęśliwe, szczęśliwiec tutaj.
Fajnie, co nie? Dobra.
No będziemy hodować brodawki. Ja też mogę zasadzić, bo też chcę własne zrobić, tylko ja nie wziąłem brodawek.
Trzymaj. Czekaj, ja wziąłem wszystkie. Połowę ci dam.
To daj mi
Posadź sobie. Sadź.
z tamtej strony zasadzić.
Dobra, sadź. O, widzisz, pierwsza urosła, ale nie niszcz, nie niszcz jej. Później, później.
Na razie jeszcze nie niszczę.
Dobra.
A można po niej skakać?
M- można normalnie. Ale okej.
Czy ja, ja sobie węgla wykupię.
Hodowla brodawek jest.
To co robimy? <laughs> Zeżrę sobie trochę tego. Jagód. Przydałoby się coś wa- wartościowego, co nie zeżreć. Dawaj robimy ten, zagrodę dla krów. Chociaż nie, dla świń, bo na razie nie, nie mamy pszenicy. Zobacz, kto tam idzie. Uważaj! Dobra, zabity. Do domu wracajmy.
No.
Dom był na górce. W tamtym miejscu.
<laughs> Spać poszedłem. Weź pójdź spać, bo ja się w innym domu dzisiaj prześpię.
O Boże.
Dzisiaj się w innym domu prześpię.
No dobra. Idę, idę, już, już wchodzę do domu. Dobra.
Bo nie chcę, wiesz czemu? Bo nie chcę się tam y, odrodzić przy tym, przy jagodach i nie chcę sadzić.
Dobra. To robimy zagrodę na świnie. To ty weź tutaj, chodź do mnie, tepnij się do mnie albo przyjdź.
Nie, nie przyjdę, bo to nie jest tak daleko.
Dobra, to przyjdź. Ja ci pokażę, jaki teren masz. Y, dużo o, tych. Y, tego. Drewna. Drzew musisz ściąć. O, tutaj ten teren.
Musimy te, musimy ten, te drzewo ściąć.
Tutaj. No tutaj dużo tych drzew, bo tutaj będzie zagroda na świnie.
Nie mam siekiery.
To ja ci dam kamienną na razie, dobra? Jak ci się skończy, to zrobimy, to zrobimy żelazną, dobra?
Do którego drzewa mam ściąć? A do tego? Do tego?
No, wszystkie prawie weź tam. Nie wszystkie, tylko...
Dobra, to ja mogę na...
Uważaj! Dużo, dużo weź. Zetnij. Naj...
To co jest?
Fuck. Co jest? Ja będę robił zagrodę i jak już będziesz miał trochę...
Ja się nie dam nie pokonać, nie pokonasz mnie, szkielecie.
O nie.
Czekam się do ciebie, bo jestem gdzie indziej.
Dobra, ja zrobię tutaj. Jak będziesz miał dużo drewna już zrobionego, to dasz mi, to ja zrobię ten płot.
I ty...
Co ty robisz? Wezmę, otworzę tą książkę.
Dobra. Ty, gdzie jest moja siekiera, którą mi dałeś?
Dobra, to ja już ci robię żelazną, bo mam.
Nie, ja już mam, już mam tam tą kamienną, znalazłem.
Ale i tak ci zrobię, będzie szybciej na ten. Żelazną. Podejdź do domku, albo ja ci dam.
Ja ogólnie jeszcze cięcie zrobię. A ja idę sobie po coś do picia.
Trzymaj. Trzymaj, dam. Tam masz.
A jeszcze chyba jedno cięcie zrobię po coś do picia i...
Dobra. Ja pozbieram tutaj jedzenie.
Okej. Tak nudno bez Prisonera, co nie? No, mówię to teraz też do widzów Prisonera, to znaczy Trojanka. No. Chociaż nie, bo oni mają cięcie. Widzą to moi widzowie. No. Możecie ich powiadomić, tych widzów.
Dobra, i po przerwie.
No. Gadałem z moimi widzami o twoich widzach.
Mhm.
Dobra. To ja ci też pomogę ścinać te drzewo, bo nie mam co robić.
Mhm.
Czekaj. Wyłącz tą książkę, bo przeszkadza ta książka tylko.
No to też ścinamy. Czekaj. Co na żelazo zmienię?
Ścinamy. Fuck. Dobra. Teraz te drzewko. Potrzebujemy dużo tego miejsca na świnie, bo będziemy mieli w końcu te.
A ja te liście same znikną.
Co?
Te liście same znikną.
No tak. Nie musisz ich niszczyć. Zrobimy też od razu zagrodę dla krów, tylko nie będziemy, nie będziemy mogli ich tam wprowadzić na razie, bo nie mamy pszenicy.
No, niestety.
Do, dopiero później. Dobra. O fuck, wyrzuciłem siekierę przez przypadek.
A, a, ten, a ty wiesz, na jakich kordach się respi naj, ten, naj, zawsze, znaczy często y, portal do endu?
Na jakich?
Bo ja nie wiem właśnie.
<laughs> Boże. Ty, ścinaj drewno, a nie sobie tam odpoczywasz. E. Błażej. Prankuje pewnie. Albo przynajmniej prank- ten, wyciszył sobie i... I go nie słyszę. Gdzie on jest? Ty, on się rozłączył, sorry. <laughs> Dobra. Fuck! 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 Nie! Fuck, co jest? Zaczekaj, bo cię mnie nie postawiłem, to jest ten wylew.
Czekaj. Halo? Czekaj, bo cię... Dobra. Nie straciłeś, ja wziąłem prawie wszystkie te ity.
A jest mój kilo w nie?
Jest, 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 jest. Trzymaj. Trzymaj. Chociaż to było chyba moje.
Nie, to było moje, ja to miałem.
Ale...
Jeszcze miecz miałem.
Ale ja nie mia- ja też miałem ten hełm, a nie mam. A ty zginąłeś w lawie, a ja poza lawą. Ale ty miałeś siodło, trzymaj. Ale możesz wziąć ten hełm.
No a miecz jakiś masz?
Strzały no mam. I żelazną siekierę miałem ja.
No ja mam tutaj.
Okej, to tyle, czy jeszcze coś miałeś? A, miałeś jeszcze węgiel.
To tyle. To tyle mi.
Miałeś...
Dobra, daj węgla. Daj węgla.
Dobra, i tyle chyba, co nie?
No.
To ścinamy drewno. Kurde, nie zauważyłem... Nie zauważyłem tego. W ogóle. Lawy. Szłem, szukałem cię i nie zauważyłem, jak wpadłem. Ty, dobra, kończymy. Może poza odcinkiem zrobimy tą, tą... Mm, tą zagrodę dla tych. Dobra? Ty, mamy pszenicę! Zapomniałem, że można ją zbierać tym, że trawę. Dobra, to w następnym, to już poza nagraniem sobie pogramy trochę, co nie? Dobra, to F pięć, F pięć, F pięć.
No.
Dobra, to do zobaczenia pa w następnym odcinku. Pa!